tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Przepisach ustawy zdecentralizowana administracja państwowa wykonywana przez lokalne organy, niepodległe hierarchicznie innym organom i samodzielne w granicach ustawy i ogólnego porządku prawnego. Instytucja współczesnego samorządu jest wynikiem długoletniej ewolucji, na którą z racji ograniczenia czasowego nie ma dzisiaj czasu. Jednoznacznie jednak trzeba przyznać, że samorząd terytorialny to jedna z najważniejszych instytucji polskiego prawa. Gminy w tym samorządzie mają wiodącą rolę. Nie tylko dlatego, że ich jest w Polsce 2477, ale dlatego, że zgodnie z przepisami Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej to gmina wykonuje wszystkie zadania samorządu terytorialnego, niezastrzeżone dla innych jednostek samorządu terytorialnego. To domniemanie kompetencji gminy podkreśla kluczową rolę samorządu gminnego w całym systemie decentralizacji państwa. Dodatkowym wzmocnieniem tej pozycji jest fakt, że oba organy, zarówno wykonawczy, jak i uchwałodawczy, a zarazem kontrolny, w gminach w Polsce wybierany jest w sposób bezpośredni. Dlatego też materia ustawowa, którą w tym wystąpieniu będę przedstawiał, odgrywa tak ważne znaczenie. Podkreślę w tym miejscu, że ilokrotnie w ustawie i zarazem w moim dzisiejszym wystąpieniu użyję słowa wójt, to przez to rozumiemy także burmistrza czy prezydenta miasta. To jest sprawa oczywista dla samorządowców, ale nie dla wszystkich. Dlatego w tym wystąpieniu dla jasności przekazu będę używał i skracał tylko do słowa wójt jako organ wykonawczy gminy. Wybór wójta, burmistrza czy prezydenta miasta nie zawsze był bezpośredni. Bowiem w pierwszych latach po wprowadzeniu gmin, a także po reformie samorządowej z 1998 roku obowiązywał ich pośredni wybór. Dopiero ustawą z 20 czerwca 2002 roku o bezpośrednim wyborze wójta, burmistrza i prezydenta miasta dokonano zmiany sposobu wyboru na bezpośredni przez mieszkańców. Wówczas te zmiany, jak czytamy w drukach sejmowych z 2001 i 2002 roku, uzasadniano wieloma argumentami. Uznawano bowiem wtedy, że, i tutaj cytat z uzasadnienia, sprawne zarządzanie sprawami lokalnymi niejednokrotnie utrudnione było przez konieczność uzyskiwania przez organy wykonawcze uchwał swoich rad w bardzo drobiazgowych sprawach. Co ciekawe, proponowane w latach 2001-2002 zmiany w przepisach ustawowych zakładały również to, że jedną z form wzmocnienia pozycji wójta byłaby rezygnacja z ustalenia wysokości wynagrodzenia przez właściwą radę na rzecz ustalenia w drodze rozporządzenia. Jak wiemy, te zmiany nigdy nie weszły w życie. Wprowadzenie w 2002 roku bezpośredniego wyboru wójta i nadanie mu kompetencji organu wykonawczego zamiast wcześniej funkcjonującego zarządu gminy było, i tutaj znowu cytat, zmianą pozycji ustrojowej. Relacje między wójtem a radą gminy, i tutaj znowu cytat, winny być jako układ oparty na kooperatywnych, a nie kontradyktoryjnych relacjach i znowu cytat, zapobiegać winien antagonistycznym stosunkom między tymi organami, co jak wskazuje dotychczasowe doświadczenie, nie służy skuteczności i sprawności działania administracji samorządowej. Już wtedy, w 2002 roku, ustawodawca wskazywał, że relacje z wójtem będącym przewodniczącym zarządu gminy, czyli de facto wskazanym przez kilka osób, a nie wybranym przez całą społeczność, mogą nastręczać trudności we współpracy. W latach 2001-2002 przez ponad pół roku pracowano nad trzema poselskimi projektami zmian w ustroju samorządu gmin. I uchwalona w 2002 roku w czerwcu ustawa o bezpośrednim wyborze wójta, burmistrza i prezydenta miasta była konsensusem wszystkich środowisk politycznych, która oddawała obywatelom, mieszkańcom z każdej gminy i z każdego miasta w Polsce prawo wyboru swojego wójta, burmistrza czy prezydenta miasta w wyborach bezpośrednich. Wybory prowadzone w październiku i listopadzie 2002 roku były pierwszymi, gdzie mieszkańcy wybrali organ wykonawczy w wyborach bezpośrednich. Taki stan trwa do dziś i chyba nie ma takiej osoby, a na tej sali już chyba na pewno, osób, które by chciałyby zmian, aby powrócić do poprzedniego modelu lub stworzenia nowego, gdzie wójt, burmistrz byłby wybierany w sposób pośredni. Rodzi się zatem pytanie, po co jest ta przedmiotowa zmiana, którą właśnie omawiam. Jest to odpowiedź na kilka problemów. Pierwszy problem, który rozwiązujemy, to zmiana przepisów prawa dokonana przez większość sejmową reprezentowaną przez Prawo i Sprawiedliwość, która skutecznie miała zniechęcić wójtów, burmistrzów i prezydentów miast do tego, aby ubiegać się o mandat posła bądź senatora. Miało to się stać przez fakt obligatoryjnej utraty mandatu przez wójta w przypadku uzyskania mandatu posła lub senatora.
tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.